No i my już w domciu. Pokażę Wam, co żeśmy kupili świątecznego z tych sklepów, które Wam pokazywałam. Pewnie nie wiem, czy w jednym filmie Wam dałam, czy w dwóch, bo jeszcze nie patrzyłam. Nagrywam teraz po powrocie do domu, to się okaże. Ceratka świąteczna w mrówce. Takie wzory. Już Wam pokażę, nie będę jej całej rozkładać. Renifery. Tutaj takie ciastki, domki i kokardki. Przed świętami będzie założona. Złożymy sobie ją tutaj i zaraz Wam resztę pokażę rzeczy. No mnie dobra, nie przeszkadzała, odrzucę ją. Tak. Taki kocyk świąteczny, milutki. On jest cienki, ale taki fajny, milutki. Gdzie to my tu mamy? Tu gdzieś była rozmiarówka. 150 na 200. Fajnie się złoży łóżko pościeli, fajne takie mięciuteńkie, nawet się przykryć, tak jak się telewizję ogląda. Także fajne. Kolejną rzeczą to się mąż uparł. Pościel świąteczna, patrzcie. Choinki i w koty. <laughs> Oczywiście na święta będę zakładać. Nie wiem, jak będą te poduszki pokazane. Jest tak. Jakieś prezenty. 200 na 220, czyli duża. Wiadomo, że trzeba patrzeć, jaką się ma ten poszewkę. Pościeli świątecznej duży wybór. Satynowa z mikrowłókna. Zobaczymy. Czyli na Wigilię czy dzień przed Wigilią to będę ubierała pościel taką. Dobra. Mamy takie gadżety. Oczywiście baterie, bo baterie do światełek. Tak. Takie wzięłam renifery. Nie wiem, ile ich tu jest. 4 czy 5. Powinno pisać. Także takie fajne, srebrne, jak widzieliście, były różne. Pokazywałam. Taki bieżnik, żeby go położyć na obrus. Z takim motywem. Szyszka, banieczka i taki tutaj gwiazdki, taki odcień szarości. No były różne. W mrówce. Fajne. Mąż sobie wziął jeszcze o świąteczną koszulkę czerwoną. Merry Christmas, koszulka, zwykły t-shirt, tylko fajne takie napisy. Merry Christmas. Dobra. Co dalej? Przechodzimy do tych wszystkich misiów, nie misiów. Mam tu całą brygadę. Tak, mi się podobał tak. Ten oto ten.
Rudolf, czy jak on tam się nazywa? Łosiek Super Ktosiek. W czapeczce bardziej Łosiek. Super Ktosiek, zobaczcie. Fajne różki. On ma takie te z cukiereczkami takimi, o. Ale jest fajny, mięciutki sobie gdzieś go tam posadzić, poobcinać mu te metki. Koło choinki, koło pod choinką, gdzieś tak. Na szafce, jako taka ozdoba. Fajny, powiem wam. Fajny, taki. Misiu mięciutki. Misiu mięciutki. A pokaż jeszcze tego ciastusia. No. Wcześniej kupiłam takiego jeszcze ciastusia. Stokrotce mężowi się śmieje. Patrzcie, jaki fajny. Też taki. On to taki gniotek do siedzenia i sobie siedzą razem. No. A trochę on tu nie chce współpracować. A fajny jest. Taki mięciutki. Masz. I tak. Kolejny jegomość. Już wam pokazuję jegomościa. Jegomościa takiego gościa. Taki do posiedzenia. O, taki. Ja, siedź. Czapeczka. Taki Mikołajek. Fajne łapki ma. Mikołajek. Mikołajek, Mikołajek. Nóżki jego. Nóżeczki. Mikołajek, Mikołajek. No i te skrzaty. Mikołajka, Mikołajka. I skrzaty. Takie, one nie mają nóg rozciąganych, ale taki tak. Chłopczyk. Zobaczcie. Taki chłopczyk. Do postawienia gdzieś koło choinki. Taki, taki. Jest taki za duży. A, bum. Ale on niech sobie, o. Tutaj na razie będzie. Bardzo ładny. Ten Mikołajek. O takie poszeweczki sobie jakiś czas temu kupiłam i jest to. Jak to? Jak jest chłopczyk? To raczej chyba jest to dziewczynka, nie wiem. O, chłopczyk, dziewczynka <laughs> z brodą. <laughs> Patrzcie, jakie to fajne. A to jest takie mięciutkienkie. Takie mięciusiuncie. Takie, takie. Bum, bum, bum. Mięciusie. Mięciusie, mięciusie. A, fajne te. Te bliźniaki, patrzcie. Bliźniaki nie od jednej matki. <laughs> Nie bawić się. Nie całować się. O, i ten tu. O. O, i tak już mogą spać. Zamiast nas, to będą oni spać, patrzcie. Na łóżku. Dobra. Takie to skrzaty, takie to gadżety. Idziemy do kuchni, jeszcze wam pokażę, jakie naczynia kupiłam świąteczne. Oczywiście, czemu nie?
No dobra, jesteśmy w kuchni. Kupiłam takie tak, 6 takich miseczek, 5 wyjęłam, jedna jest gdzieś tam jeszcze. Wstawiona już do szafki. Takie, zobaczcie, jakie fajne. Z takimi tymi. Bardzo głębokie, fajne miseczki na barszczyk, na zupkę. Jak ktoś gotuje zupkę na przykład grzybową czy rybną na Wigilię, miałam mówić na Wielkanoc, to jest to Wielkanocą. Piękne. Głębokie miseczki. Zestaw komplet 6 sztuk takich miseczek. Skusiłam się oczywiście na talerzyki świąteczne, jakby Monia mało miała tych wszystkich talerzyków. Gdzie one będą stać? Nie mam pojęcia, no ale wiadomo. Takie. Zobaczcie. Skrzaty podobne jak te skrzaty, które pokazałam. Zobaczcie. Piękne, małe talerzyki. Oczywiście trzeba je umyć przed użyciem. 6 sztuk. Fajnie, miło się będzie na Wigilię jadło śledzika w takiej misce, w takim talerzyku. Weźmie się taki talerzyk. Tutaj się postawi barszczyk. Jak się zje barszczyk, to będzie taki talerzyk, taki komplet. Można było kupić takie identyczne talerzyki, a mąż mówi, weź inne. Te są ładne, no te mi się w sumie też podobały, no to są fajne. Fajne talerzyki. Razy 6 oczywiście, czego może nie zbraknąć, jak jest cerata, to muszą być i te świąteczne podkładki. Jedna taka wesoła, taka można powiedzieć bardziej dla dzieci, ale patrzcie, jaka fajna. Kolorowa. Sobie tutaj balują towarzysze. Niedźwiadek, bałwanek, Mikołaj ze swoim reniferem, jeszcze foka do tego. I tutaj coś inni, gorąca herbatka i tak dalej. Zobaczcie, różne skrzaty i prezenty i imprezka. Dobra. Fajnie. I wziąłem takie. Jeszcze. Na razie wiadomo, nie będę ich rozkładać, zakładać, żeby mi się przed świętami nie zniszczyły. Dwie takie ładne podkładki. Tutaj pewnie jarzębina albo coś tak fajnie zrobione. I tutaj taka ładna choinka. Konik na biegunach, wspomnienie dzieciństwa. Teraz już konie na biegunach są takie, wiecie, wypasione, puszyste, jakieś były takie drewniane. Dwie takie. Druga jest pod spodem i jedna to jest taka sama. To wam nie będę już tutaj pokazywać. Jedna o, taka z Mikołajem. No taki trochę słaby wybór tych podkładek, albo coś było więcej, wykupili, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale myślę, że ładne sobie wybrałam. Możecie pisać w komentarzu, jak oceniacie nasze świąteczne zakupy gadżetów, ozdób i tak dalej. Oczywiście naczyń. Wszystko zaraz sobie sprzątam. No co?
Myślę, że fajne rzeczy świąteczne, takie wiecie, akcent świąteczny, człowiek się od razu lepiej czuje, tak jak to się mówi, świątecznie. Dobra, salatki na razie nie zakładam, bo wiadomo, założę ją przed świętami, to sobie na razie gdzieś schowam i będą tutaj później te wszystkie rzeczy poustawiane na swoich docelowych miejscach, a ja się żegnam, pa pa!